Hejka, nazywam się Kasia i witam Was na kanale Psi Głos. Oceniam nieśmieszne filmiki z psami to seria, w której staram się Wam uświadomić, jak dużo psy są w stanie przekazać swoją mową ciała. Śmieszne filmiki z internetu z tymi zwierzętami są idealnym materiałem do nauki odczytywania tych sygnałów. Niestety bardzo często psy pokazane na tych filmikach są w maksymalnie stresujących sytuacjach. Więc nie powielajmy tego, nie śmiejmy się z takich filmików, nie nagrywajmy psów w takich momentach, tylko wspierajmy je i nauczmy się dobrze odczytywać psie sygnały. Pierwsze dwa odcinki dotyczyły sygnałów stresu. Bardzo Was przepraszam za jakość pierwszego odcinka, ale to są moje początki i dopiero uczę się YouTube'a. Więc dwa pierwsze odcinki to były sygnały stresu. Dzisiaj zajmiemy się czymś innym, czyli komunikacją agresywną. Komunikacja agresywna jest zupełnie naturalna dla psa i jeżeli pies komunikuje się w ten sposób, absolutnie nie znaczy to, że jest agresywny. Komunikacja agresywna ma na celu jedną rzecz. Pies chce przekazać jedną wiadomość, a brzmi ona tak: odsuń się ode mnie. Sygnały komunikacji agresywnej mogą być bardzo dyskretne. Pierwszymi sygnałami może być wpatrywanie się albo zamrożona postawa ciała. Natomiast im bardziej pies się nakręca, im bardziej na przykład zbliża się do bodźca, tym te komunikaty będą coraz bardziej wyraźne. Na przykład dojdziemy do warczenia albo szczekania. To, co opisuję, to drabina psiej agresji. Na dole tej drabiny są bardzo dyskretne sygnały, a im wyżej się wspinamy, tym sygnały są coraz wyraźniejsze, a na samej górze drabiny jest pogryzienie. Jeżeli pies używa komunikacji agresywnej, to znaczy, że ostrzega. On nie chce wchodzić w konflikt, on chce powiedzieć odsuń się. Pies używający komunikacji agresywnej, który ostrzega i wysyła różne komunikaty, to pies, który ma dobrą samokontrolę. Problem jest wtedy, kiedy pies przestaje się kontrolować i na przykład atakuje bez ostrzeżenia. Dzieje się tak bardzo często wtedy, kiedy na przykład właściciel nie reaguje na pierwsze komunikaty, więc pies uczy się, że nie warto ich wysyłać, bo to i tak nic nie daje. Wtedy często mamy do czynienia z sytuacjami, że pies atakuje bez ostrzeżenia. Tak naprawdę to my do tego doprowadziliśmy, nie znając psiej komunikacji i nie umiejąc odczytywać naszego psa. Jeżeli chcecie, żebym bardziej rozwinęła temat psiej agresji, napiszcie mi w komentarzu, wtedy nagram osobny materiał na ten temat. Natomiast dzisiaj zajmiemy się już konkretnie odczytywaniem takich sygnałów. Pokażę je Wam znowu na przykładzie śmiesznego filmiku z internetu. Powiem Wam, że myślałam, że będę mieć większy problem, żeby znaleźć filmik do tego materiału, <laughs> natomiast nie było trudno, zajęło mi to dosłownie 2 minuty. Jest mnóstwo takich materiałów w sieci, niestety. No dobra, to co? Lecimy.
Ja nie wierzę w to, po pierwsze, jak można tak męczyć psa, ale po drugie, jak bardzo ten pies się kontroluje. To jest niesamowite. Zobaczcie, ten człowiek mu tak dokucza, a on nie ugryzie. On dalej warczy, jakoś pojękuje, ostrzega, natomiast nie atakuje tego człowieka. No ten pies jest niesamowity. Zobaczcie też, co pewnie kojarzycie z poprzednich filmików, czyli gdzie były omawiane sygnały stresu. Pies się oblizuje, tak? Czyli to też nie jest, wiadomo, dla niego komfortowa sytuacja. Zobaczcie też przykurczona łapka. No, ten pies był naprawdę niesamowity, tak się kontrolował. Naprawdę już nie jeden pies by dawno pogryzł tą rękę. Oh, no ale dobra, tam jakoś dużo takiej komunikacji agresywnej nie było, ale widzę, że tu już będzie ciekawie.
Oh,
Zobaczcie, co ten właściciel robi psu. Otoczył go, trzyma go tak, że ten pies nie może się wyrwać, przybliża swoją twarz do pyska tego psa. Naprawdę wiele takich sytuacji skończyłoby się pogryzieniem w twarz właściciela. Jest mnóstwo takich filmików, gdzie nagle jakby, oczywiście to jest wpisywane nie wiadomo skąd pies gryzie swojego psa po twarzy, natomiast właśnie to wynika z takich sytuacji, że na siłę trzymamy psa, przyciskamy do niego swoją twarz. Jakby niektóre psy przyzwyczajają się do rzeczy, które nie są dla nich komfortowe, natomiast są psy, które nie będą się na to godziły i wyraźnie ten pies, którego tu widzimy, mówi swojemu właścicielowi, żeby się od niego odsunął. Bardzo wyraźnie pokazywał zęby. Zobaczmy dalej, co ten pies będzie robił. Zobaczcie.
oh my.
Zobaczcie, jak ten pies szczerzy zęby. To już nie jest dyskretny komunikat, to już jest komunikat bardzo mocny, więc tutaj niewiele brakuje, żeby ten pies zaatakował. No a właściciel co robi? Olewa i dalej sobie przyciska twarz do tego psa, który w ten sposób komunikuje i to bardzo silnie, żeby się od niego odsunąć. No bardzo, bardzo odważnie, albo nie wiem, czy to jest odwaga, czy głupota.
Oh, smell good. Can I have a kiss? Oh, give me a kiss.
Matko, ja nie wiem, czy naprawdę ci ludzie nie widzą, co robią temu psu, jak on się zachowuje. No chyba każdy, no nie wiem, tak mi się wydaje, że każdy człowiek jakby widząc, że pies szczerzy zęby, no to raczej powinien się odsunąć, tak? Tak więc takie pokazywanie zębów to bardzo silny komunikat, żeby się od psa odsunąć.
What a good boy. Let me oh, you smell good.
Oh, let me have a kiss. What a good boy. Let me have a kiss.
No i tu jest pokazany kolejny pies, który się naprawdę bardzo dobrze kontroluje. Bo widziałam mnóstwo takich sytuacji, gdzie takie rzeczy kończyły się pogryzieniami. To nie jest wina psa, bo on jest przyciśnięty przez człowieka. On ostrzega, że to nie jest dla niego w porządku sytuacja. Mówi, że chce, żeby się od niego odsunąć, a jakby człowiek tego nie robi, więc komunikaty nie działają, pies ostrzegał. Jeżeli to nie działa, no to w końcu ugryzie.
Give me kisses, Cashew. Give me kisses. Give me kisses.
Nie, naprawdę te filmiki to jest jakaś porażka.
Give me kisses.
I to też jest przekleństwo małych ras, że nie są traktowane jak psy, tylko jak jakieś przytulanki, które można denerwować. No bo wiecie, jakby tak warczał na tą panią wielki jakiś, nie wiem, owczarek kaukaski albo jakiś inny duży pies, no to od razu byłby problem, pies agresywny, do behawiorysty albo w ogóle uśpić tego psa. Natomiast jak jest taki mały piesek, to nikt się nie przejmuje, oj, w sumie słodko, jak tak sobie warczy. Więc to jest przekleństwo małych ras, niestety. Trzeba pamiętać o tym, że małe psy to też są psy i trzeba je traktować jak psy. No i tutaj pies ewidentnie ostrzega swoją właścicielkę. On warczy, on szczeka, a ta pani przysuwa do niego swoją twarz, do jego pyska, bardzo go to prowokuje i naprawdę nigdy, nigdy tak nie róbcie. Jeżeli pies by ugryzł, to jest absolutnie wina właścicielki, a nie tego psa. On bardzo silnie ostrzega. O, zobaczmy dalej.
Give me kisses. Give me kisses.
Boże, to nie, naprawdę, o, się załamię. A też chciałam Wam powiedzieć, że pies wysyłający komunikaty agresywne jest zazwyczaj w bardzo dużym stresie. Taka komunikacja jest bardzo obciążająca dla psa, więc prowokowanie takich sytuacji, no to nie jest nic mądrego, a tym bardziej zdrowego dla tego psa.
Yeah. Yep.
No naprawdę ta pani się prosi, żeby ten pies ją pogryzł. I kolejny pies, który się naprawdę dobrze kontroluje.
Fine. I don't want kisses from you anyways.
O, ja nie wiem, czemu ten filmik jest podpisany jako śmieszny. No, tutaj widać zmarszczenie pyska, pokazywanie zębów, do tego pies warczy, czyli bardzo silne komunikaty mówiące, żeby się odsunąć od tego psa, natomiast ręka się zbliża. I co będzie dalej?
Good doggy. That's our favorite doggy. Back to happy. Back to mad. Back to happy. Back
Nie no, wiecie co, coś takiego to jest... Nie, ja nawet nie mam słów, jak można w ten sposób zachowywać się w stosunku do swojego psa. No, dla mnie to jest przerażające.
to mad. <laughs> Good doggy.
No, bardzo śmieszne.
Here you go. That's the best doggy in the world. Very happy.
Jeszcze, co? Jeszcze dostał za to nagrodę? Po prostu, wiecie co, we mnie się aż gotuje, naprawdę. No i znowu to samo, co przed chwilą mówiłam. Przekleństwem małych psów jest to, że są małe i nie są traktowane jak psy. Jeżeli tak by się wyszczerzył na was owczarek, to byłby problem. Natomiast przy takim małym piesku to jest nagrywane i uznawane za, nie wiem, śmieszne. W ogóle o co chodzi? Ja nie wiem, co się dzieje z ludźmi. No i co? Pies sam było wcześniej widać, że kłapał zębami, szczekał, pokazuje zęby, warczy. Natomiast właściciel nic sobie z tego nie robi i podchodzi do tego psa i jeszcze go dotyka, bierze za łapy, czego psy zwykle nie lubią. Więc po prostu prosi się o pogryzienie. Takie wysuwanie języka jak żmija, tak szybko do przodu, to też jest taki sygnał grożący, to jest też komunikacja agresywna. Zobaczcie w ogóle, jak dużo ten pies wytrzymuje. To jest niesamowite, to jest pokazany kolejny pies, który się świetnie kontroluje. On ostrzega, pokazuje całą swoją mową ciała, że chce wyjść z tej sytuacji, nie chce konfliktu, tylko mówi odsuń się ode mnie. Trwa to bardzo długo, on cały czas nie przechodzi do ostrzejszych środków. I też widzicie, jak tam na koniec właściciel chyba jeszcze bliżej podsunął rękę, czy tylko palca, to ten pies tak kłapnął zębami. I to nie jest tak, że ten pies nie trafił, on po prostu nie chciał zranić tego właściciela. Psy robią wszystko, żeby jakby wyjść z takich sytuacji bez obrażeń, więc może nam się wydawać, że nie wiem, są jakieś spowolnione czy coś i tylko obok na przykład obok naszego ciała próbują kłapać zębami, ale one nie chcą nas tak naprawdę ugryźć, tylko chcą zakomunikować, że jest źle i że się ode mnie odsuń, bo cię w końcu pogryzę. Natomiast tak, jeżeli pies tylko kłapie i nie gryzie tej skóry, to znaczy dalej, że super się kontroluje.
No i co? Mamy psa, który nie lubi być czesany. Jakby sytuacja jest dalej kontynuowana, mimo że tego, że właściciel widzi, że się to psu bardzo nie podoba. Pies ostrzega, że to nie jest okej i że chce się odsunąć od tej sytuacji, a tutaj właściciel co jeszcze robi? Podsuwa twarz do pyska psa. Też to jest kolejna osoba, która prosi się o pogryzienie.
Lulu, it's okay. It's okay.
Wiecie, takie ignorowanie tych wszystkich komunikatów będzie po prostu prowadziło do tego, że pies przestanie ich używać i po prostu zacznie gryźć, bo to wszystko są ostrzeżenia, żeby przestać robić to, co się psu nie podoba, żeby odejść od niego, a jeżeli właśnie ta komunikacja nie będzie działała, no to pies po prostu przejdzie do gryzienia.
<laughs> Lulu.
Jeżeli pies tak się zachowuje podczas zabiegów pielęgnacyjnych, nie można ich forsować na siłę, tak? Nie można tych zabiegów przeprowadzać na siłę. Trzeba powoli przyzwyczajać, odczulać i tak dalej. Natomiast takie robienie tego wszystkiego na siłę, kiedy pies na nas warczy, szczeka, pokazuje zęby, to tylko pogłębia problem i pies się stresuje, my się stresujemy, a jeszcze dobrze, jeżeli nie wyjdziemy z tego pogryzieni. Jakieś maleństwo. To też pokazuje, że te komunikaty psy się ich uczą bardzo wcześnie. Tu właściwie nie jest pokazane, na co warczy ten pies. Wiecie co, ja nie wiem, jakby się postawić w sytuację tego psa, jakby ktoś mi robił coś tak denerwującego przy twarzy, jak i tak już bym była nabuzowana, to zobaczcie, jak trzeba się powstrzymać, żeby nie palnąć tej osoby, a ten pies świetnie to wytrzymuje. No i znowu tak, pokazuje zęby, warczy, natomiast dalej jest przytrzymywany przez tego psa i jeszcze coś mu jest robione przy pysku. No, ta osoba, która go trzyma, naprawdę prosi się, żeby ten pies go pogryzł.
Tutaj konflikt o zabawkę. No i też ten pies, którego to jest zabawka, nie atakuje, nie rzuca się zębami na psa, bo psy nie chcą świadomie jakby wchodzić w konflikty, bo wiedzą, że mogą oberwać, że to może skończyć się źle. Więc co robi pies? Ostrzega, warczy. A propos warczenia, bo to jest filmik, gdzie pokazane jest głównie warczenie, więc o tym chciałam powiedzieć. Bo często tak jest, że właściciele na spacerach na przykład karcą swojego psa, jeżeli ten zawarczy na innego. No i słuchajcie, to jest najgorsze, co można zrobić, bo karcimy psa za to, że ostrzega. Karcimy go za to, że komunikuje. Więc to jest najgorszy błąd, jaki można zrobić i takie rzeczy prowadzą do atakowania przez psa bez ostrzeżenia. Czyli warczące psy to był ostatni filmik. Podsumowując, psy komunikujące się agresywnie ostrzegają. Im bardziej pies ostrzega, tym lepszą ma samokontrolę. Psy, które tutaj były pokazane, one absolutnie nie są agresywne. Wręcz bym powiedziała, że psy na tym, co przed chwilą obejrzeliśmy, są świetnie kontrolujące się. One przez bardzo długo ostrzegają właściciela. Nie było pokazanego ani jednego momentu, gdzie pies pogryzł, tak? Był ten tylko pudelek, który kłapnął zębami przed skórą właściciela, natomiast nigdzie nie doszło do żadnych zranień. Słuchajcie, jeżeli macie jakieś fajne filmiki, które dobrze by było omówić, wyślijcie mi link w komentarzu. No i dobra, na dzisiaj tyle. Były pokazane te najsilniejsze komunikaty. Powiedziałam Wam, co one znaczą. Powiedziałam, czemu nie można psów karcić za wysyłanie takich sygnałów. Jeżeli Wam się podobało i chcecie więcej podobnych materiałów, dajcie mi łapkę w górę i zapraszam do subskrybowania kanału. Cześć!